Dzień dobry kochane, zapraszam Was serdecznie na przegląd nowości do sklepu Action. Zaczynam od bardzo ładnego stojaka na biżuterię. I co prawda ja bardzo podobny egzemplarz pokazywałam Wam niedawno, niemniej ten wyróżnia się za sprawą dodatkowej półeczki, która znajduje się na środku i możemy na niej poukładać na przykład bransoletki. Za taki stojak zapłacicie 12 zł i 95 groszy. Jest dostępny w białym oraz kaszmirowym kolorze. W nowościach pojawiły się świeczki zapachowe dostępne w 5 wersjach. Kosztują tylko 5 zł i 55 groszy. Mają naprawdę bardzo ciekawy wygląd. Ja kiedyś podobną świeczkę w Action kupiłam, również w takiej metalowej puszce, ale z tego co pamiętam, zapach niestety nie był intensywny. W nowościach pojawiły się również doniczki, które będą totalnym hitem. Kosztują 17 zł i 99 groszy. Są dostępne w białym oraz różowym kolorze, a wyróżniają się za sprawą takiej syrenkowej powłoki i mamy tutaj również bąbelki. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Dajcie znać, co o takiej propozycji sądzicie. Natomiast jeżeli wolicie klasykę, to nic straconego. Możecie również kupić bardzo ładne żebrowane doniczki, które mają 18,5 cm wysokości, a kosztują 17 zł i 99 groszy. Są dostępne w czarnym, białym oraz beżowym kolorze. Znalazłam również świetne nowości dla czworonogów. Jest to m.in. basen dla psa, który kosztuje 34 zł i 99 groszy. Jest dostępny w dwóch kolorach i mamy tutaj 80 cm średnicy oraz 30 cm wysokości. Jest jeszcze troszeczkę większa wersja o średnicy 120 cm za niecałe 65 zł. Znajdziemy również maty chłodzące ponownie w dwóch rozmiarach. Większa wersja ma wymiar 60 na 80 cm i kosztuje 27 zł i 99 groszy, a mamy jeszcze taką mniejszą wersję o średnicy 60 cm za 17 zł. Znalazłam jeszcze taką matę z kurtyną wodną, która kosztuje tylko 17 zł i 99 groszy. Za 279 zł w Action możecie kupić namiot na przyjęcia, który ma wymiar 3 na 3 metry. Jest w zestawie z poręczną torbą i jest łatwy do złożenia. Póki co kupicie go wyłącznie w szarym kolorze. W Action dostępne są również bardzo duże baseny z ramą od marki Intex. Kosztują 349 zł, a mają wymiar 300 na 200 na 75 cm. Taki basen jest łatwy do złożenia, jest wykonany z materiału odpornego na uderzenia i ścieranie.
Natomiast za 779 zł możecie kupić klimatyzator, który ma wyświetlacz LED, 24-godzinny wyłącznik czasowy i tryb uśpienia. Do ustawienia mamy dwie prędkości wentylacji, a w zestawie jest również pilot, który zapewnia nam zdalne sterowanie. Teraz zabieram Was na dział kosmetyczny i zaczynamy sobie od produktów do włosów. Znalazłam atomizer do mgiełki do włosów, dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych. Ma 300 ml pojemności i kosztuje 4,49 zł. Daje ultra drobną mgiełkę, nie przecieka i ma poręczny rozmiar. W nowościach pojawiły się również produkty od marki Aussie i ja swojego czasu bardzo kosmetyki od tej marki lubiłam. Tym razem mamy odżywkę do włosów 3-minutową, która daje głęboką regenerację włosów suchych i zniszczonych i zapłacimy za nią 12 zł i 95 groszy. Jest jeszcze dostępna druga wersja i jest to intensywny balsam, który głęboko regeneruje uszkodzone włosy, przywracając im blask, siłę i zdrowy wygląd w zaledwie 3 minuty. Znalazłam również nowe kolczyki. Bardzo spodobał mi się ten motyw koniczynek wraz z panterką. Takie kolczyki kosztują 5 zł i 69 groszy i już pokazuję Wam nowy, drugi model. Mamy również nowy zestaw podarunkowy składający się m.in. z masła do ciała, mgiełki do ciała oraz żelu pod prysznic. Całość jest zapakowana w elegancką kosmetyczkę i kosztuje niecałe 22 zł. Jeżeli lubicie hydrożelowe płatki pod oczy, to ten zestaw jest dla Was stworzony, ponieważ właśnie znajdziemy tutaj płatki pod oczy, ale jest również maseczka na usta. Całość kosztuje 4 zł i 49 groszy. Oczywiście dla zainteresowanych zostawiam składy. Spójrzcie tylko na te świetne balsamy do ust, kosztują jedyne 4 zł i 49 groszy. Dostępne są trzy wersje. Pierwsza z nich jest z kwasem hialuronowym, druga z peptydami, a trzecia z ceramidami. Na pewno skuszę się na przetestowanie którejś z tych nowości. Znalazłam również totalny hit, jest to zestaw do robienia rzęs bondingowych w domu. Dzięki nim możemy przedłużyć sobie rzęsy na przykład na okres wakacyjny, a całość kosztuje tylko 13 zł i 45 groszy. Tutaj mamy oczywiście rzęski, jest również penseta oraz klej do rzęs.
Zobaczcie, co nowego mamy na dziale kuchennym. Jest to nowy grill kontaktowy od marki Blue Diamond. Kosztuje 129 zł i 95 groszy. Ma ceramiczną, nieprzywierającą powłokę, wyjmowaną tackę ociekową i również w zestawie jest dołączona skrobaczka, a dodatkowo jest tutaj pokrętło do regulowania temperatury. Możemy również wybrać jedno z trzech ustawień: grill zamknięty, otwarty do połowy lub rozłożony na 180 stopni i użyć go jako zestawu do wspólnego przygotowywania smakołyków. Jeżeli szukacie nowej szkatułki, to być może te nowości przypadną Wam do gustu. Są to szkatułki wykonane z materiału, dostępny jest kolor różowy oraz beżowy, ale znajdzie się również coś dla fanek materiału boucle. Taka nowość kosztuje 26 zł i 95 groszy. W środku znajdziemy również lusterko. Niedawno pokazywałam Wam te wazony w kształcie truskawek, a teraz pojawiła się jeszcze cytrynka do kompletu i taki wazon kosztuje 24 zł i 99 groszy. W nowościach pojawiły się również nowe dywany za 129 zł. Mają one wymiar 133 na 180 cm, są w białym kolorze i mają delikatnie dłuższe włosie. Myślę, że na pewno dodadzą elegancji do każdego wnętrza. Na końcu chciałam Wam pokazać wielofunkcyjną lampę solarną za 44 zł i 99 groszy. Ma ona funkcję bezprzewodowego ładowania i w zestawie jest również pilot do zdalnego sterowania. Jest łatwe mocowanie na magnes oraz czujnik nocny. Kochani, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już niedługo zabieram Was na kolejne nowości, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!